Nie ma domu, pracy ani rodziny. Pan Dariusz spędził wiele lat w Dubaju, tam grał w zespole muzycznym. Niestety zachorował. Ze względu na wysokie temperatury postanowił wrócić do Polski. Mało brakowało, a zamieszkałby w samochodzie. Trafił do schroniska Brata Alberta. Ale nie siedzi bezczynnie. Nagrał właśnie dla swoich kolegów kolędy. Aleksandra Rek.
Kiedyś schroniskowy magazyn, dziś mini studio nagrań. Pan Darek tworzy w nim swoje aranżacje kolęd, dwie z nich napisał sam.
Lulajże Jezuniu, moja perełko.
Dobrze, poczekajcie, dobra, poczekaj, już mam. Dobrze, jeżeli jeszcze raz byśmy mogli, dobrze?
Sprzęt do nagrań jest własnością muzyka, który przez około 20 lat koncertował w Dubaju.
Dobra, w tej tonacji okej? Nie?
W pracy nad utworami pomagają mu muzycy przyjaciele. Na razie do śpiewania nie jest wielu chętnych. Mieszkańcy schroniska bardziej słuchają, ale jak mówią, kolędy przypominają im rodzinny dom podczas świąt, dom, którego nie mają.
Ja grałem kiedyś na wielu instrumentach, dlatego bardzo mnie to cieszy, że takie coś jest. Podśpiewujemy oczywiście.
Jestem pierwszy w takiej sytuacji, także no kurde, no nie wiem, no jak to można określić, kurczę, nie? No, ale dużo pomaga naprawdę.
Czyli taka odskocznia jest.
Tak, tak. Odskocznia taka, tak.
Kolędy pomagają przetrwać przede wszystkim panu Darkowi. Mężczyzna wrócił do Polski ze względu na zły stan zdrowia. Cierpi na niewydolność oddechową. Przez jakiś czas wynajmował mieszkanie, ale szybko skończyły się środki. Do wyboru miał spanie w samochodzie lub pobyt w schronisku.
Na samym początku to był szok. Ja tu wszedłem i rany boskie, gdzie ja jestem? Wie pani, jacyś ludzie leżą na korytarzu. Można się przyzwyczaić, powiem pani, można się przyzwyczaić.
Pan Darek nie ma bliskiej rodziny. Rozwiódł się dawno temu, jego brat mieszka w innym mieście, też ma ciężką sytuację materialną. Mężczyzna studiował prawo, medycynę, uczył się też w studium pielęgniarskim, jednak zawsze najważniejsza była dla niego muzyka.
Wśród bezdomnych są różni ludzie, którzy wiele potrafią niejednokrotnie i niech zaprezentują to, niech to pokażą.
Na płycie znajduje się 14 kolęd, a całkowity dochód ze sprzedaży zostanie przekazany na rzecz podopiecznych, na leki, ciepłe ubrania i jedzenie, na to, czego brakuje szczególnie zimą.